What is this? Something is in the sky. I'm not sure what that is. It's it's a light. There's an airplane on top of it. <gasps> It stopped. Turned off. Where is it? What is that thing? It stopped. Again. Oh man. What is this now? Holy cow. Oh my god. What is that? This is the light we've been seeing. It turned off and then come back. It has a weird shape. Zobacz, co tam się dzieje. Patrz. Patrz na to światło. Widzisz to światło nad domem tam?
Tak.
Ono ewoluowuje.
O, dzień dobry, piesku.
Ono się zmienia. Kształt się zmienia.
Aha.
Ja, ja przybliżenie robię.
Aha.
Jemu się wszystko zmienia. Słuchaj, jakby cię chciało powitać.
Dzień dobry, dzień dobry.
Normalnie mam aż...
A co to tak warczy?
Ja tutaj 10 minut stoję, patrzę na to.
Ja pierdzielę.
I to zmienia... To zmienia kolory. Widzisz to? Widzisz to takie, takie...
Aha, widzę, widzę, widzę.
Najpierw myślałam, że to jakiś samolot.
No nie, no na tej wysokości.
Zmienia się i jakieś dziwne kształty. To w ogóle mówię ci, kształt było taki podłużny.
Aha.
Bo ja to cały czas na, nagrywałam, pokażę ci.
I to pulsuje cały czas.
I to
Ja sobie też zobaczę może.
żadnych świateł nie ma, takich świateł, żeby tam samolot czy coś.
No nie. Czekaj, czy ja to złapię? To jest to.
Kurde, że ja tego psa mam na rękach. Nagrywaj to, bo to nie wiadomo.